GTX 1080 Ti chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. GPU, które miało premierę około 5 lat temu i wtedy była to najwydajniejsza konsumencka karta graficzna na rynku. Oferująca wydajność większą o nawet ponad 50% względem poprzednika, czyli GTX 980 Ti. Ale pytanie, jak ta karta poradzi sobie w 2023 roku? Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jak mówiłem na wstępie, dziś przetestuję dla Was GTX 1080 Ti. Akurat u siebie w kolekcji posiadam wersję Aurusa. Z takich ważniejszych rzeczy 3584 rdzenie CUDA. Nie było oczywiście wtedy jeszcze ray tracingu, czyli nie mam rdzeni RT ani rdzeni Tensor. Pamięć 11 GB GDDR5X z szyną 352 bity. Jak około 5 lat temu testowałem tą kartę, to pod kątem gabarytów wydawał mi się to istny potwór. No ale porównując ją do choćby nowych RTX-ów 4080, 4090, ta karta jest wręcz mała, aczkolwiek cały czas w obudowie zajmie Wam ona prawie 3 sloty, także system chłodzenia jest dość potężny, 3 wentylatorowe, oczywiście chłodzenie półpasywne, do tego metalowa obramówka wentylatorów, solidny backplate, który za pomocą termopadów odbiera ciepło z tych newralgicznych miejsc jak pamięci VRAM czy też rdzeń GPU. To jeszcze ciekawostka, bo w tym miejscu, gdzie mamy właśnie rdzeń, jest taka miedziana płytka, która jak widać z biegiem czasu troszeczkę pociemniała. Generalnie GTX 1080 Ti na rynku wtórnym można wyrwać już za około 1000-1100 zł. No, sami przyznacie, że w tej cenie, jeżeli chodzi o nowe karty, nic szczególnego nie kupicie. Ewentualnie jakiegoś GTX 1650, nawet bez dopisku Super, który ma dodatkowo 4 GB pamięci VRAM. Więc taki używany GTX może okazać się naprawdę niezłą gratką. Oczywiście pamiętajcie, że kupując używane karty graficzne, generalnie używany sprzęt, no zawsze można wtopić i natknąć się na jakiegoś nieuczciwego sprzedawcę, no ale kto nie ryzykuje, że tak powiem, ten nie ma. Zobaczmy zatem, jak taki GTX poradzi sobie w nowszych grach. Wybrałem 10 wymagających tytułów, dwie rozdzielczości 1080p i 1440p. Dodam jeszcze, że większość z tych gier posiada FSR, który jak wiadomo jest kompatybilny z kartami Nvidii, ale użyłem tej opcji tylko i wyłącznie w kilku tytułach, w trzech chyba bodajże, w rozdzielczości 1440p, tam gdzie już karta, że tak powiem, nie domagała. Ale nie będę zdradzał więcej szczegółów, zobaczcie sami, jak ten GTX sobie poradził. Zaczniemy od Warzone 2. W tym przypadku użyłem trybu DMZ, żeby mieć jakąkolwiek powtarzalność. Jak widać na ustawieniach Ultra spokojnie możemy pograć sobie w 1440p ze średnią powyżej 60 klatek, a w 1080p dobijamy prawie do setki. The Callisto Protocol to niewątpliwie wymagający tytuł. Wprawdzie w 1080p na ustawieniach Ultra można mówić o płynnej rozgrywce, niestety w 1440p pojawiają się już schody. Na szczęście z pomocą przychodzi FSR 2.0. Po jego włączeniu w tryb zbalansowany przekraczamy magiczną granicę 60 klatek średnio.
W Crysis 3 Remastered na obydwu rozdzielczościach spokojnie możemy wymaksować detale i cieszyć się bardzo dobrą płynnością obrazu. W Dying Light 2, o ile w 1080p karta daje radę, o tyle w 1440p, by mówić o w miarę komfortowym graniu, detale musimy obniżyć na średnie lub też użyć opcji FSR. Po jej włączeniu suwaki spokojnie możemy przesunąć na wysokie i przekraczamy wtedy magiczną granicę 60 klatek średnio. Mimo iż God of War to również wymagający tytuł, na GTX 1080 Ti spokojnie możemy wymaksować detale zarówno w 1080p, jak i 1440p. Cyberpunk 2077 nie był łaskawy dla karty i nawet w 1080p na detalach ultra zabrakło delikatnie do 60 fps. Choć w tym tytule nie jest aż tak bardzo konieczne. W 1440p mimo obniżenia detali na wysokie rozrywka niestety nie była płynna. Także albo musimy zmniejszyć je o oczko niżej, albo też po raz kolejny skorzystać z FSR, aby mówić o komfortowym graniu w ten tytuł. W testach nie mogło zabraknąć Wiedźmina 3 Next Gen. W tym przypadku suwaki spokojnie możemy przesunąć na maksa, czyli Uber Plus, włączając to Hairworks. Karta nie męczy się z tematem w Assassin's Valhalla i w obydwu rozdzielczościach mamy bardzo płynną rozgrywkę. Podobna sytuacja w Far Cry 6 na detalach Ultra. I na koniec Watch Dogs Legion. Wprawdzie w 1440p ledwo co przekraczamy 50 fps, ale w tym tytule moim zdaniem jest to wystarczające. Gdybyście jednak nie byli z tego zadowoleni, to zawsze detale można obniżyć na bardzo wysokie i uwierzcie mi, nie zauważycie różnicy w jakości wyświetlanego obrazu. Jak widzieliście, GTX 1080 Ti w 2023 roku nie ma się czego wstydzić. W 1080p spokojnie możecie maksować detale w grach, nawet tych bardziej wymagających. FPS-y bardzo często dobijały do okolic 100 średnio. Nie ma też większych problemów w 1440p, powyżej 60 klatek w średnim klatkarzu. Są oczywiście wyjątki jak Cyberpunk 2077, Dying Light 2 czy też The Callisto Protocol. Tutaj z detali najwyższych trzeba będzie obniżyć je o oczko niżej, albo też posiłkować się FSR. I w tych presetach jakość czy też ultra jakość w tej rozdzielczości zbyt dużo, zbyt wiele na jakości obrazu nie stracicie, a z pewnością zyskacie sporo na wydajności. Na pewno żadna nowa karta w okolicach 1000 zł nie da Wam takiej wydajności, zwłaszcza w 1440p. Także jeżeli się nie boicie używanych kart i wyrwiecie takiego GTX-a za około 1100, nawet 1200 zeta, to moim zdaniem cały czas jest to łakomy bardzo kąsek. Moi drodzy, gdybyście chcieli więcej takich filmów, powiedzmy legenda, jaką jest GTX 1060, gdybyście chcieli, żebym testy takiej karty dla Was wykonał, jak ona wypadać będzie w nowych właśnie grach, to dajcie znać w komentarzu. Na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.